Hej, zapraszam Was dzisiaj na kolejny tutorial paznokciowy. Ostatni bardzo się Wam spodobał, mam nadzieję, że ten również tak ciepło przyjmiecie. Dzisiaj przygotowałam dla Was propozycję taką iście wiosenną. Mam nadzieję, że trochę nawiązującą też do lata. Myślę, że na uwagę zasługuje również fakt, że nie mam na paznokciach ani jednego odcienia różu, a przeważnie jest to dla mnie typowe, także tym razem chciałam pójść w jakiś taki fajny, inny, soczysty, wiosenny, pastelowy kolor. A jeśli chodzi o elementy przykuwające uwagę, to mamy tutaj na serdecznym palcu zdobienie oraz na środkowym coś, co jest ostatnio bardzo modne, czyli Negative Space. Czyli po prostu taka część paznokcia, na której nie ma lakieru, na której przebija nasza naturalna płytka. Nie będę ukrywać, jest to dość wymagające i czasochłonne zdobienie, ale myślę, że efekt końcowy wynagradza wszelkie trudy. Także jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać taki manicure, to zapraszam do oglądania dalej. Do wykonania takich paznokci potrzebować będziecie bazę, kolor dominujący, w moim przypadku jest to Caribbean Sea, czyli taki piękny turkusowo-miętowy kolor, biały, czyli po prostu Strong White, złoty kolor do zdobień, czyli Gold Disco, konieczny będzie też jakiś top coat, w moim przypadku jest to Top No Wipe, którego już nie trzeba później przecierać cleanerem. Oraz opcjonalnie Hard Milk i lub zwykły hard. Potrzebować będziecie też cieniutkiego pędzelka do zdobień. W tym tutorialu będę używać też nowej lampy. Jest to lampa LEDowa 36 W. Ma bardzo dużą moc, jest to już taka bardziej profesjonalna lampa. Ma ona trzy ustawienia czasowe, 5 sekund, 20 sekund oraz 30 sekund i co najfajniejsze, może się włączyć automatycznie, czyli w momencie, kiedy włożymy dłoń do lampy. No i kolejny bajer, czyli zdejmowane dno. Jest to pomocne, jeżeli wykonujemy pedicure. No a teraz już przejdźmy do zdobienia. Na czyste, wypiłowane i odtłuszczone cleanerem paznokcie nakładam bazę. Nakładam uważnie i równomiernie jedną cienką warstwę na każdy paznokieć i oczywiście utrwalam w lampie. No i czas na krok opcjonalny, czyli nałożenie lakieru Hard Milk na wszystkie paznokcie, z wyjątkiem tego, na którym będzie zdobienie Negative Space. Dlaczego tak robię? Ja zawsze nakładam Hard Milk pod każdy kolor lakieru. Po pierwsze, jest to dla mnie dodatkowa warstwa wzmacniająca paznokieć, sprawiająca, że jest on bardziej sztywny, no i też przedłuża mi to trwałość manicure'u. A po drugie, Hard Milk zostawia paznokcie tak pięknie mleczne, co dodatkowo też jakby podbija każdy kolor, jaki nakładamy później na wierzch. Ale tak jak powiedziałam, nakładam go na wszystkie paznokcie oprócz tego serdecznego, na którym będzie Negative Space, bo tam chcę, żeby przebijała rzeczywiście moja naturalna płytka z naturalnym kolorem. Kiedy nałożyłabym Hard Milk, to ten kolor byłby zbyt rozbielony i tego efektu by już nie było. Do tego nakładam dwie warstwy, każdą z warstw osobno utwardzam w lampie i przechodzimy do koloru. Caribbean Sea to jest przepiękny miętowo-turkusowy odcień lakieru, który, jak to hybrydy mają w zwyczaju, zależnie od światła zmienia swój odcień. Czasami nawet wydaje się być błękitny. Naprawdę jest cudowny kolor. Nakładam go na trzy palce, na kciuk, palec wskazujący oraz na mały. I spokojnymi, powolnymi ruchami staram się nałożyć ten lakier jak najdokładniej, żeby jak najbliżej dojechać do skórek, jednocześnie jej nie zalewając. Dlatego zawsze lepiej jest wziąć mniej lakieru na pędzelek niż więcej, żeby mieć po prostu nad nim większą kontrolę. Z malowaniem hybryd jest trochę jak z malowaniem idealnej kreski eyelinerem, potrzeba wprawy, czasu, precyzji i samozaparcia. Nie zapominam też o zabezpieczeniu wolnego brzegu paznokcia, czyli pomalowaniu tej krawędzi, dzięki temu manicure będzie jeszcze trwalszy. Pierwszą warstwę utrwalam w lampie, po czym aplikuję drugą.
Nakładam tę warstwę z tą samą precyzją i uwagą, z jaką nakładałam pierwszą warstwę. Chcemy, żeby kolor był równomierny. Drugą warstwę koloru, zresztą tak samo jak każdą inną warstwę lakieru hybrydowego, utrwalam w lampie. I tak kciuk jest już pomalowany, zrobiłam to poza kadrem, po prostu, jak już mówiłam wcześniej w poprzednim tutorialu, malowanie kciuka przed kamerą nie jest najwygodniejsze. Ponieważ te trzy paznokcie pokryte naszym turkusowo-miętowym kolorem są tak naprawdę skończone, mogę już pokryć je topem. Tak jak mówiłam wcześniej, ja wybieram top No Wipe. Dla mnie jest to najlepszy top coat, ponieważ zapewnia większy błysk według mnie niż zwykły top. No i też po prostu ułatwia zadanie, bo nie musimy na koniec manicuru przemywać cleanerem. Paznokcie umalowane topem wkładam do lampy. Zwróćcie uwagę na to, jak sama się włącza w momencie, kiedy włożę do niej dłoń. Serdeczny paznokieć umaluję kolorem 001, czyli po prostu Strong White. Jest to zwykły biały kolor. Jest to bardzo napigmentowany odcień, dlatego w niektórych lampach może wymagać odrobiny dłuższego utrwalenia. Możecie zauważyć, że na przykład 30 sekund może mu nie wystarczyć, ale zauważyłam, że ta lampa, której używam dzisiaj, czyli ta 36-watowa LEDowa lampa, akurat w 30 sekund bardzo ładnie go utrwała, dlatego bardzo mi się ta lampa dzisiaj spodobała. Takie bardzo mocno napigmentowane kolory jak biel czy czerń warto nakładać bardzo cienkimi warstwami. Lepiej nałożyć 3 warstwy niż jedną grubą, która się nie utrwali. Czas na nasze zdobienie, wykonam je kolorem Gold Disco. To jest taki piękny, złoty, brokatowy kolor. Wykładam go odrobinę na papierek lub na folię, obojętnie na co. I używając malutkiego pędzelka przechodzę do aplikacji. I teraz tak, najpierw zaznaczam sobie środek paznokcia, ponieważ chodzi o to, żeby ten wzorek był symetryczny, więc jeżeli nie trafimy idealnie w środek paznokcia, to będzie wyglądać co najmniej dziwnie. Dlatego najpierw małymi kropeczkami zaznaczam sobie taką główną oś, a następnie przedłużając kreskę, dokładając trochę więcej lakieru, rysuję linię. To jest lakier brokatowy i nie możemy nim narysować po prostu zwykłej kreski, bo straci ona szybko na intensywności i będzie taka nierówna. Dlatego musimy tak jakby kropkując formować tą linię. Jest to trochę bardziej pracochłonne, ale przez to jak ten lakier wygląda, po umalowaniu, zwłaszcza na białym tle, on wygląda jak złoty łańcuszek, taka delikatna, piękna biżuteria, także naprawdę mi się ten efekt spodobał. A jak już mam tą pierwszą pionową linię, to teraz dorysowuję sobie poszczególne szczebelki. I tutaj właściwie na poczekaniu wymyśliłam jakiś taki wzorek, który na koniec całkiem mi się spodobał. Akurat wykonywanie zdobień na hybrydzie jest bardzo wygodne, bo jeżeli coś nam się nie spodoba albo coś pomalujemy nie tak, to zawsze możemy wszystko przemyć cleanerem i zmyje nam się tylko ta pierwsza nieutrwalona warstwa, a wszystkie poprzednie zostają na paznokciu, także możemy się bawić w nieskończoność. Serdeczny palec wystarczy jeszcze umalować topem i tak naprawdę jest już skończony. I przechodzimy do środkowego paznokcia. Ja zaczynam od umalowania go najpierw hardem.
dwoma warstwami. Jest to tak jak poprzednio przy okazji Hard i Milk dodatkowe wzmocnienie paznokcia, natomiast przez to, że zwykły hard jest przezroczysty, to właśnie naturalny kolor płytki będzie przebijał. Utrwalam drugą warstwę w lampie i przechodzimy do rysowania Negative Space. Zaczynam tradycyjnie od nałożenia lakieru najbliżej skórek, jak tylko się da, natomiast tym razem na pędzelku mam naprawdę bardzo mało lakieru, bo nie chcę, żeby się rozlał po całym paznokciu, po prostu chcę mieć nad nim bardzo dużą kontrolę. Nadaję wstępnie taki kształt, na jakim mi zależy, a następnie sięgam po ten sam precyzyjny pędzelek, którym wykonywałam złote zdobienie i tak manipuluję tym lakierem, przesuwam go po całym paznokciu, żeby osiągnąć taki kształt, na jakim mi zależy, czyli tym razem jest to taki szpic. Jak jestem już zadowolona z kształtu i jednolitości koloru na tym wybranym fragmencie paznokcia, wkładam go do lampy, a następnie powtarzam kroki i nakładam drugą warstwę. Wszystko robię w ten sam sposób, czyli najpierw nakładam lakier, a następnie formuję go przy pomocy pędzelka. Paznokieć znowu ląduje w lampie i czas namalować dolną część zdobienia, czyli znowu sięgamy po biały. No i tak samo jak robiłam przy górnej części paznokcia, tak samo i teraz nakładam najpierw większą część lakieru przy pomocy pędzelka jakby z lakieru, a precyzyjny kształt nadaję tym malutkim pędzelkiem, dodając już potrzebne elementy i detale, jak na przykład mocny szpic tutaj przy skórkach lub na samym środku paznokcia. I ta sama historia. Utrwalam tę warstwę w lampie, a następnie maluję drugą. Pomyślałam, że fajnym elementem łączącym górną część i dolną będzie właśnie taki mały biały paseczek na tej miętowej części. I bardzo cienkimi, delikatnymi ruchami staram się namalować taką właśnie delikatną kreseczkę na samej krawędzi. To może zająć odrobinę czasu, ale myślę, że jeżeli się Wam to uda osiągnąć, to efekt będzie bardzo zadowalający. Tak jak w przypadku pozostałych elementów, utrwalam je w lampie, maluję drugą warstwę i przechodzimy do złotego łańcuszka na białej części. Mówię łańcuszka, bo właśnie kiedy używamy delikatnego pędzelka i tego lakieru, on wygląda naprawdę jak biżuteria. Musicie to sprawdzić na swoich paznokciach. I ten złoty paseczek maluję już nie na samej krawędzi, tak jak biały, tylko właśnie odsuwam go odrobinę, zostawiam taki margines białego lakieru. Myślę, że to bardzo fajnie do siebie pasuje i wygląda bardzo elegancko. Złoty paseczek utrwalam w lampie, maluję drugą warstwę i czas na uzupełnienie tego brakującego elementu. Zrobimy to po prostu topem. Najpierw delikatnie ładuję ten top w samym tym wyżłobieniu, w którym nie ma żadnego lakieru. I dzięki temu, kiedy będziemy patrzeć na paznokieć z boku, on będzie bardzo ładnie prosty, nie będzie żadnego wgięcia. Krzywa C będzie zachowana. Całość ląduje w lampie. No i już ostatni krok, czyli utrwalenie całego paznokcia top coatem. Ja dalej używam tego Top Coat No Wipe i dzięki temu, że najpierw uzupełniłyśmy ten brak jedną warstwą, a następnie całość pokryjemy top coatem, to paznokieć będzie naprawdę bardzo prosty. No i wszystko ląduje w lampie.
I tak wyglądają skończone paznokcie. Mam nadzieję, że się Wam ta propozycja spodobała, że wypróbujecie ją na sobie. Jeśli macie ochotę odwzorować na sobie ten manicure, to koniecznie podzielcie się swoimi zdjęciami na Instagramie, używając hashtaga maxineczka i semilac. Z chęcią pooglądamy Wasze odwzorowania tego manicure'u. Tak jak powiedziałam na samym początku, to zdobienie jest dość pracochłonne, ale zapewnia taki efekt wow, więc myślę, że warto się z nim trochę pobawić. Dajcie znać w komentarzach, czy się Wam ta propozycja spodobała i jakie zdobienie chcielibyście zobaczyć następnym razem. Może gradient, a może coś kompletnie innego. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!